Cześć, witajcie. Witam Was na moim kanale, z tej strony Boniutka. E, chciałam dzisiaj pokazać Wam album, który jest albumem dziecięcym. E, I z wytycznych, które dostałam, miał być, że ma być delikatnie różowy, bo to dla dziewczynki, że ma się pojawić trochę koloru bordowego, no i mają być peonie. Więc jakby oczywisty wybór padł na kolekcję mintajową Peony Garden i głównie z tej kolekcji ten album jest wykonany, ale jak wiecie, kolekcje mintajowe mają bardzo duże grafiki, żeby ich nie przytłoczyć tego albumu, żeby one nie dominowały, dodałam trochę, no jak to zwykle u mnie bywa, bardziej neutralnych teł i to już z różnych kolekcji. I tu też pojawia się y, kolekcja, a no i Peony Garden nie jest sensu stricto y, kolekcją dziecięcą, w związku z tym musiały się pojawić jakieś grafiki związane z, z dzidziusiami, bo to miało być dla małego dziecka, dla dziewczynki, która ma, nie wiem, miesiąc czy dwa. W związku z tym y, grafiki pojawiają się z kolekcji Margaret Sweet Baby Girl, który, z której już kiedyś robiłam album. I gra, o ile papierów nie zostało, to grafik do wycinania zostało jeszcze całkiem sporo. I dlatego na przykład tutaj użyłam na okładce takiej właśnie karty z tej kolekcji, która bardzo ładnie się tutaj wpisała. I tak jak już w poprzednim tym albumie Margaret mówiłam, że pojawiają się jakby e, takie jak znak wodny, jak takie stempelki gdzieś tam w tle e, z oznaczeniem miesięcy, które troszkę przeszkadzało i w związku z tym, że tutaj było chyba tak jakby stempelek i napisane było trzeci miesiąc, przykry-, przykryłam to y, nazwą album. Albumik jest... Y, a, i jeszcze tutaj chcę dodać, że ten papier to też nie jest Peony Garden, to też jest też mintajowa kolekcja, ale City of Love. Także tutaj City of Love się pojawiło i na okładce tutaj z tyłu i yy, w środku też y, różne papiery z różnych kolekcji, bo i pojawiają się papiery od, papier od Scrapboysów, pojawiają się papiery actionowe, żeby troszeczkę złagodzić grafiki tej kolekcji Peoniowy Ogród od Mintaya.
Album jest dosyć duży, dwadzieścia jeden na dwadzieścia centymetrów. Strony, strony ma trzy, z systemem skrzydełkowym z plusem. W związku z tym one są mniejsze, dwadzieścia na osiemnaście centymetrów te strony. Obłożony jest w płótno od Scrap Love. I te płótno kupiłam w Zielonych Kotach. I ono ma taki delikatne, jest różowe, właśnie delikatnie różowe, takie jakby damaski i było jakby postarzane. Z tym, że te postarzanie nie do końca mi odpowiadało, bo wyglądało trochę jak brudne. I w związku z tym <laughs> no, starałam się maksymalnie przykryć jednak tą okładkę, żeby te, te, te postarzania, te jakby plamki pojawiało się, że, że było, było, było ich mało i dlatego zabudowane okładki są dosyć, dosyć mocno papierem skrapowym, żeby troch-, trochę ukryć te, te jakby powiedzmy brudy na tym papierze, na tym płótnie introligatorskim. Na grzbiecie jest imię Zosia. E, pojawia się tutaj taki bordowy, metaliczny, metaliczny papier i tutaj też wykrojnikiem album wycięty kilkakrotnie. Ostatnia warstwa jest z tego papieru metalicznego, w związku z tym ten napis album jest taki delikatnie uniesiony. Nie robię, nie robię bogato zdobionych w kwiaty okładek, dlatego że ona najczęściej gdzieś tam się mieści między książkami i jednak na, na stronie okładkowej mogłoby się te kwiaty mocno zniszczyć. Zawiązywany jest na taką lnianą, pudrowo-różową taśmę. To na razie jeszcze jest nowa, <laughs> dosyć sztywna i więc się dosyć ciężko zawiązuje. I przechodzimy do e, oglądania albumu. E, Album jest generalnie przeznaczony na zdjęcia dziesięć na piętnaście i e, takie głównie się w tym albumie miejsca znajdują, chociaż też pojawiają się parę jest mat, które jest na zdjęcia mniejsze. Pierwsza strona okładkowa to jest powitanie dziewczynki na świecie, jest rameczka. Do rameczki wsuwamy zdjęcie tutaj i to będzie pierwsze z takiego powitania na świecie małej Zosi. Rameczka jest na klapce, podnosi się tą klapkę do góry, jest miejsce na zdjęcie w pionie.
Pod, pod e, spodem jest miejsce na zdjęcie w poziomie. Pod tym się pokazuje następna klapka, na której można umieścić tutaj takie buciczki, które się tutaj są. Można umieścić zdjęcie w pionie lub zdjęcie w poziomie. Te buciczki są niepodklejone i można tutaj zdjęcie umieścić dowolnie. Ten właśnie papier w paseczki jest od Scrapboyo. Pod spodem jest natomiast taki, taki mały pop-up na cztery zdjęcia w poziomie. Kolejna strona są to dwie kieszenie, w której znajdują się książeczka i mata. Książeczka i mata na zdjęcia. Książeczka jest z jednej strony oklejona. W mniejszej kieszonce znajduje się mata na mniejsze zdjęcia dziewięć na trzynaście. Jest tak na zapiski i metryczka na e, urodzeniowa, żeby wypisać i pamiętać wszystkie dane malucha. I tutaj właśnie grafiki od Margaret, a właśnie z Mintaya staram się wyciągnąć z grafik właśnie element takiego cudnego, słodkiego kotka, który się pojawia. Natomiast w tej kolekcji znajdują się też duże arkusze z ciemnozielonym jakimiś takimi serwetkami albo z dechami, których w tym albumie nie użyłam, były mi one tutaj za ciemne. Starałam się wykorzystać takie mm, papiery, które miały delik- delikatniejsze tła. Tutaj na kolejnej stronie jest taka strona, którą lubię. Na klapkach zamontowane są paseczki, takie banderolki, w które wsuwamy książeczkę na e, zdjęcia. Na dole tutaj przykleiłam badzik z Lemon Crafta z, z napisem Girl i on blokuje po prostu, żeby książeczka jak po włożeniu, żeby nie wypadała. I otwieramy te dwie klapki i mamy miejsce na zdjęcia w poziomie na tych klapeczkach, natomiast tutaj mamy zdjęcia, e, miejsce albo na kolaż zdjęć, albo pojedyncze zdjęcie, czy to w pionie, czy w poziomie. Można też wkleić dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście na tej stronie. Także dowolność już zostawiam e, rodzicom.
Kolejna strona jest to strona właśnie z tym przeuroczym kotkiem, który właśnie w tej kolekcji oprócz peonii się tutaj właśnie gdzieś tam przewija. I ten kotek jest tutaj na takiej klapce zawiązywanej na sznureczek i pod tą klapką jest miejsce na zdjęcie w pionie, na tej klapeczce i jest kieszonka, w której włożyłam, włożyłam książeczkę na zdjęcia, mniejszą matę, taga i tutaj też jest ten słodziutki, maleńki kociaczek. No i grafiki, żeby troszeczkę rozjaśnić i udziecięcić tą stronę, pojawia się właśnie wózeczek z, z tej kolekcji, z kolekcji Margaret. Kolejna strona jest to wodospad dynamiczny, który, do którego jako pociągadełko wykorzystałam także badzika z Lemon Craft. Tu na oklejenie tych kart w wodospadzie użyłam też grafiki z Margaret. Takie były karty kwadratowe, taka jaka była na okładce. Tu przykleiłam motylka, bo też był stempelek z, z kolejnym miesiącem. To też musiałam to jakoś przykryć. I pociągając, przekręcamy i pokazują nam się miejsca na zdjęcia. Tak konstruowałam wodospad, że także na tej górnej, górnej stronie też można przykleić zdjęcie bez konieczności przycinania. Stąd właśnie tutaj jest doklejone na brzegach paseczki, żeby, żeby ta strona właśnie była tak, tak jednolito i nie było widać zdjęć. Kolejna strona, o, a ten papier, ten różowy papier w te małe gałązeczki jest z papierów actionowych. Także tu też się bardzo ładnie w kolor tych peonii nam wpisuje. Doklejona grafika z, mm, z Margaret. Ładna, piękna karta z peoniowego ogrodu i klapeczki, które tutaj mamy do góry, w dół. I też dużo miejsca na zdjęcia, przyklejenia, czy w pionie, czy w poziomie, czy dwa mniejsze przycięte. Kolejna strona jest to strona z kieszenią. W kieszeni jest miejsce na małą matę, książeczkę na duże zdjęcia.
A na kieszeni są zamykane klapeczki na kolejne zdjęcia. Tu też, jak to w mintajowych kolekcjach bywa, są takie małe karty i ta karta posłużyła za zamknięcie. Tutaj też jest ten uroczy kotek. Ostatnia już strona, jest to strona z klapkami. Zostawiłam ją prostą, tak mi się tutaj podobało, żeby ta strona bogata w kwiaty, ta delikatnie przyozdobiona tylko y, taką dekoracją y, z, od Margaret, która służy jako y, zamykanie. Są to klapki. Tutaj jest y, przyklejona delikatnie, bez podklejania ta dekoracja i tutaj przyklejamy zdjęcia, zdjęcia na klapkach. W pionie dodatkowo na tej stronie zrobiłam jakby maleńką kieszonkę, gdzie można włożyć taga i na tym tagu zanotować jakieś sobie ważne historie. Tu zdjęcie będzie przyklejone pod spodem i będzie się też ładnie prezentowało. Dodatkowo jeszcze jest klapeczka na dwa zdjęcia i znowu duża strona na kolaż zdjęć albo na zdjęcie trzynaście na osiemnaście nawet tu się zmieści, albo dowolnie przycięty w dowolnym układzie zdjęcia i trzynaście, i dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. I na tym jest koniec tego naszego albumu. Także po raz kolejny pokazuję, że można wykorzystać mm, papiery niedziecięce na album dziecięcy, wykorzystując piękne, wycięte grafiki z, nawet z innej kolekcji i naprawdę powstanie wtedy uroczy album, który będzie cieszył oko mamy, a w przyszłości także Zosi. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystkie subskrypcje. Jeż-, jeżeli się podoba, to proszę paluszek w górę i do usłyszenia.